W dzisiejszym odcinku dokonamy sobie analizy biznesów Anny Lewandowskiej. Wyszukajmy najpierw Annę Lewandowską w wyszukiwarce Anna Lewandowska. Wejdziemy sobie na jej profil i zobaczcie, mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć biznesów. Wszystkie sobie możemy osobno włączyć i tutaj już bardzo fajnie na samym początku widać, że te biznesy są od siebie rozdzielone. Zobaczcie, każdy z tych profili nie dość, że ma fajne zasięgi, to jeszcze buduje osobno gdzieś tam content regularnie. Na wallu też to całkiem fajnie wygląda, wszystko jest fajnie dopięte graficznie. I co mi się już podoba na pierwszy rzut oka, że te marki są do siebie spójne, komplementarne. To nie są przypadkowe marki, tylko rzeczywiście tutaj wszystko się rozgrywa wokół diety, zdrowego odżywiania, aktywności fizycznej i jakichś tam kosmetyków do pielęgnacji i, i, i różnego rodzaju tutaj suplementy widzicie. E, I zacznijmy sobie wchodzić na te strony internetowe i obserwować, co tam się takiego ciekawego dzieje. E, dobra, pierwsza strona, druga strona. Zobaczmy, co tutaj się jeszcze kryje. Trzecia, czwarta i piąta. I możemy teraz te Instagramy sobie pozamykać, żeby nam nie przeszkadzały. Dobra, pierwszy biznes, Lew and Supplements. E, mamy tutaj jakieś opisy pod S E O, mamy produkty i mamy bloga, fajny blog ekspercki i możemy zapisać się do newslettera, aby otrzymać piętnaście procent zniżki. Wróćmy na stronę główną. Mamy tutaj też opisy, czym jest zdrowa żywność, dlaczego warto jeść żywność ekologiczną. Te teksty są oczywiście pod S E O strony głównej. Tutaj się coś nam powoli rozjechało. Mamy biały ekran, może sobie odświeżymy stronę. Nie zaczytały się produkty, ok. Na jakim systemie ten sklep stoi? IdoSell. IdoSell, ok. Mamy stopkę, wszystko jest ok. Przejdźmy sobie przez proces płatniczy. Wybierzmy tutaj sobie truskawka, dodaj do koszyka, kontynuuj zakupy. Fajnie, że wyskakuje pop-up. Fajnie, jakby tu był jeszcze jakiś upsell, gdzie możemy coś dołożyć. Tutaj mamy jakiś taki pośpiesz się, dziewięć osób niedawno kupiło ten produkt, czyli taka notyfikacja, która ma zachęcić, żebyśmy złożyli zamówienie tu i teraz. I mamy też informację, że brakuje mi tylko sto dwadzieścia złotych, aby ją otrzymać, darmową dostawę. Ok. Przejdź do koszyka.
Przejdź dalej. Tutaj mamy produkty jakieś komplementarne, czyli wszystko jest ok. Przejdź dalej i opcja logowania. Jest możliwość zamówienia bez rejestracji i mamy tak zwany checkout. Myślę, że jest tutaj wszystko ok. W miarę jest to intuicyjne. Szału nie ma, ale też tragedii również. Bardzo tutaj taka ta, ta strona mi się podoba, jest ok. Przechodzimy dalej. Mamy tutaj kup dietę i treningi, wezwanie do działania na samej górze. Dieta trening plus balans. Dożywotni dostęp do planu dietetycznego, a także wszystkich obecnych i nowych zestawów. Za trzysta dziewięćdziesiąt siedem spróbujemy sobie zamówić i zobaczmy, jak tu wygląda. Znowu mamy możliwość logowania przez Google'a, Facebooka. Produkty, dostawa, adres e-mail, czyli skrócony checkout. Bardzo fajna opcja, że nie trzeba wypełniać wszystkich danych adresowych, bo jest to produkt cyfrowy. Wróćmy sobie, co tu jeszcze jest ciekawego. Proces płatniczy, kup teraz, wybierz płatność, OK. Nic ciekawego, jest to bardzo prosta strona. Mamy też bloga oczywiście i tutaj budowana jest, budowany jest ruch organiczny. Pozamykajmy sobie to, co już przeglądnęliśmy, żeby się nie zgubić. Catering dietetyczny, a tu jest jakiś super menu, a tu jest jeszcze H P B A. Sprawdź catering. Ok, kieruje nas na... Dobra. Kieruje nas na stronę cateringu. Mamy jeszcze kosmetyki jakieś. Spróbujmy sobie przejść przez proces płatniczy. Realizuj zamówienie. Ok. No i mamy tutaj troszkę tutaj... Mm, te, te opcje logowania mogłyby być tutaj jako takie kafelki niżej, żeby nie rozciągać, nie zajmować takiej powierzchni ekranu. Tutaj mamy wybór kuriera, możliwość dostawy. E, ok. Wybierz miasto. Dobra. Więc tutaj tak to wygląda. Też na czwórkę z plusem. Catering. E, widzę, że też jest, są exit pop-upy z zapisem na newsletter. Przejdziemy sobie przez proces cateringowy płatności, bo w cateringach zawsze jest z tym problem, że często są zbyt skomplikowane. Kliknij, kliknijmy zamów. Dodaj kolejną dietę. Warszawa oczywiście. Program standardowy. Wybierzmy sobie Super Active.
Droga do mistrzostwa. Nie, no chcieliśmy ten super active. Dobra. Wybrany. Co dalej? A, ilość kaloryki musimy wybrać. Dopasuj kaloryczność. Mamy też konfigurator. Mężczyzna, wzrost tam sto osiemdziesiąt, waga siedemdziesiąt pięć, przypuśćmy, dwadzieścia pięć lat. Dalej, brak aktywności. Zobaczymy, co ten generator nam podpowie. Wybierz kaloryczność. Ok, czyli dwa i pół tysiąca. Fajnie, automatycznie mi wybrało kaloryczność, więc całkiem, całkiem. Wybierzmy sobie i automatycznie nam wyznacza zakres siedmiu dni. Przejdź dalej. Myślę, że jest to jeden z bardziej intuicyjnych kreatorów do płatności za catering. Przejdź do podsumowania, które widziałem, więc jestem tutaj ukontentowany. Mamy jeszcze jakiś exit, wróć do zamówienia. Dobra, wszystko jest jak na ile, na piątkę tutaj ta strona jest. I tutaj mamy już jakieś wyzwanie. Dołącz do wyzwania. Zobaczymy, co się stanie. Odchudzanie, odchudzanie jeden dziewięć trzy małpa gmail kropka com. Ok, zaczynamy już dziewiątego września. dziewiąty wrzesień minął, więc coś tutaj jest niedograne, ale ogólnie jako taki cały biznes Anny Lewandowskiej spokojnie można na piątkę minus nawet oznaczyć. Nie ma tutaj za bardzo błędów, o których moglibyśmy się czepiać, więc myślę, że widzimy się na następnych analizach. Oglądaj kolejne odcinki, subskrybuj ten kanał. Pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!